Kurwa, dzięki, właśnie ginę, patrz. Ja pierdolę, jakie to jest kurestwo, że mi kurwa nie chcą pomóc, tylko przeszkadzają, kurwa, jebane śmiecie. Dobra, nie chcecie na live, to wypierdalajcie. Kurwa! Kuba! Dzięki za 5 miesięcy suba. Ja pierdolę, wiecie, jakie to jest ciężkie. Dobra, dobra, Kuba specjalnie zrobił. Ale dzięki, dziękuję wam. Ja i tak, i wiadomo, doceniam, ale kurwa, tak się chcę bardzo skupić, że nie mogę, kurwa, nawet... Stary, ja już mam... <laughs> Kurwa, jakiś człowieku. Nie wiem, co się dzieje, człowieku, kurwa.